Cześć, z tej strony trapl, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie na kilka bardzo ciekawych tematów na amerykańskiej scenie muzycznej, którymi obecnie żyje cały rapowy świat. No i po kolei, najpierw opowiem wam o kolejnym marketingowym geniuszu Lil Nas Xa i o tym, w jak przebiegły sposób raper obrócił, no co tu dużo mówić, nieciekawą dla niego sprawę w super reklamę nowego singla. Kolejno porozmawiamy sobie trochę o ostatnich najgłośniejszych projektach muzycznych. Przegadamy nowy nadchodzący album Kanyego Westa, który podobno ma być najlepszym tworem w historii muzyki. Kilka słów też o najnowszym, pośmiertnym projekcie Pop Smoke'a oraz o ogromnym flopie Ski Maska The Slump Goda. No i następnie tak ogólnie porozmawiamy sobie o tym, jak to cała generacja SoundCloudowych raperów praktycznie na dzień dzisiejszy wymarła. Aż na koniec podsumujemy sobie także tegoroczne zestawienie freshmanów Double XL-a i to, czemu obecnie cały świat ma bekę z pani Coi Leray. No bo naprawdę jest to mocny temat, ale to wszystko zaraz. Zapraszam już was do oglądania.
Trzy noce z rzędu ospały, yeah, Tańczyłem na tym house party, yeah. Oh no, jaskrawy tenor gitali, yeah, Zakładam okulary Prady, gdy zmysł pokłócę o mami.
Sprawdzajcie Atka, czyli jeszcze undergroundowego twórcę, który jednak już coraz mocniej puka do drzwi mainstreamu. I myślę, że to tylko kwestia czasu, kiedy zobaczymy go na tej największej polskiej rap scenie, bo potencjał na pewno jest ogromny, no a singiel Trzy Noce to naprawdę przyjemny letniaczek, który szybko wchodzi w głowę i który wam polecam, więc jeżeli chcecie go obczaić, to wiecie też, gdzie szukać linku. Dobra, no a my już przechodzimy do części głównej dzisiejszego materiału i wedle rozpiski zaczynamy sobie wszystko od pana Lil Nas Xa, który, no co tu dużo mówić, po raz kolejny pokazuje, że pod względem czysto marketingowym jest na dzień dzisiejszy na samym szczycie rapowej sceny, a osoby odpowiedzialne za jego karierę mają po prostu łeb na karku. No bo pewnie pamiętacie, jak to początkiem wiosny opowiadałem wam historię o butach tego rapera, diabelskich Air Maxach rzekomo wypełnionych ludzką krwią, które wyszły wówczas w edycji limitowanej, czyli w 666 sztukach, co też jest oczywiście tutaj liczbą symboliczną. Kosztowały one bardzo drogo, bo aż 1018 dolarów za jedną parę. Jednak to i tak nie przeszkodziło, by praktycznie cały ich nakład rozszedł się w zaledwie jedną minutę. Jednak jak się też chwilę później dowiedzieliśmy, jak się okazało, cały projekt został wykonany nielegalnie, ponieważ Nike nie wyraziło zgody na produkcję takiego szatańskiego obuwia, a tym bardziej nie pozwoliło na to, by na takim projekcie widniał ich znak towarowy. Dlatego też firma zajmująca się produkcją tego obuwia, dokładniej mówiąc było to Mischief, przegrała swoją pierwszą rozprawę sądową w tej kwestii z Nike jeszcze w kwietniu. Natomiast dokładnie wczoraj Sądzony w tym temacie miał być Lil Nas X, no bo raper od 2 tygodni zaczął licznie ogłaszać na swoich social mediach, głównie na TikToku, wiadomość o tym, że właśnie w poniedziałek musi się on stawić w sądzie, na swojej rozprawie sądowej i co więcej, może się to wszystko skończyć na karze pozbawienia wolności dla rapera, może po niej wylądować w więzieniu. Jednak oczywiście Lil Nas X zrobił to w swoim typowym trollerskim stylu, no bo jak inaczej mam opisać takie jego następujące TikToki jak: kiedy masz w poniedziałek rozprawę sądową o buty szatana i możesz iść do więzienia, ale label każe ci robić TikToki.
Couple Grammys on him, couple plaques, ayy, that's a fact.
Lub też ja na sali sądowej w poniedziałek, próbujący udawać, że mam to wszystko gdzieś, aby sędzia się we mnie zakochał i puścił mnie wolno.
Say, couple Grammys on him, couple plaques.
Więc no tak jak mówię, trollerka w czystej postaci. Jednak post, który chwilę później raper zamieścił na swoim Twitterze, mógł już sprawiać wrażenie, że sprawa jest naprawdę poważna, bo napisał w nim: żarty żartami, ale nie mogę w to uwierzyć, że mogę pójść do więzienia. Kto będzie wtedy robił dla was średnio śmieszne żarty o byciu gejem, jak mnie tam zamkną? Chociaż nie no, tutaj też dało się wyczuć dużo satyry. Ale tak ogólnie rzecz biorąc, to początkowo cały świat naprawdę mocno się przejął tą kwestią. Jednak dokładnie w ten dzień, zamiast otrzymać jakieś najnowsze doniesienia prosto z sądu, otrzymaliśmy jedynie takie oto wideo na kanale Lil Nas Xa na YouTubie. Zobaczcie.
Daddy, you okay?
Yeah, I'm bored. <laughs> I'm gonna call you back though. I'm doing this little court case for Nike and a little gay. <laughs>
I'll let you go. Bye, Daddy.
All right, sure enough, I'll talk to you. Defendant.
Your Honor, my client Lil Nash, Lil Man, Lil.
Hey man, what's your name again? Lil Nas X.
Lil Nas. My client Lil Nasty had nothing to do with this.
Ladies and gentlemen of the jury,
This is about much more than shoes.
Mr. Nas X, are you gay? What does this have to do with the shoes? Answer the question. Let me rephrase the question.
Do your mama know you gay?
Yes.
I'm scared.
Yeah, lock him up, throw away the key.
Yeah.
Order, order, order in the court. Lil Nas X, I sentence you to 5 years in Montero State Prison.
Tak więc jak widzicie, cały świat dał się zrobić w przysłowiowego balona, a cała akcja tej rozprawy sądowej Lil Nas Xa była jedynie jednym wielkim żartem, trollingiem ze strony rapera. I nie miała ona miejsca w poniedziałek, odbędzie się dopiero za jakiś czas. Dokładny termin na ten moment jeszcze nie jest znany jak coś. Jednak no chyba rozumiecie, co się właśnie stało. Lil Nas X obrócił cały ten temat jego szatańskich butów, tych kontrowersji z nim związanych, tej dramy z firmą Nike. Lil Nas X obrócił to wszystko nie dość, że w taki wielki internetowy prank, to jeszcze Przy okazji w idealny sposób przeprowadził promocję swojego najnowszego singla, który już w ten piątek będzie miał swoją premierę i będzie się on nazywał Industry Baby, czyli tłumacząc dziecko przemysłu muzycznego. No, nic innego jak kolejny trolling od tego twórcy. Na ficie wystąpi dobrze nam znany Jack Harlow, a za jego produkcją stoi m.in. nikt inny jak Kanye West. I w sumie to dziwne, że raper kojarzony tak mocno z chrześcijaństwem współpracuje z Lil Nas Xem, który dopiero niedawno tańczył szatanowi na kolanach. No ale jak to się mówi, biznes jest biznesem. A skoro jesteśmy już przy właśnie Kanye Westie, to też wam powiem, że cały świat również i z jego względu wyczekuje na ten piątek, ponieważ właśnie wtedy dropić ma najnowszy album tego twórcy pod tytułem Donda. Mistyczny projekt, który ma podobno wyprzedzić o kilka lat muzykę, jaką znamy na dzień dzisiejszy i który ma całkowicie wywrócić do góry nogami naszą scenę muzyczną. Tak przynajmniej twierdzą osoby, które miały już przyjemność odsłuchać ten album, które były na tak zwanym listening party organizowanym przez Kanyego w niedzielę. Jednak też wam w tym miejscu muszę powiedzieć, że niestety, ale kilka osób zaproszonych na tą imprezę odsłuchu, no nie wiem, mogę ich nazwać mianem bezczelnych czy też niepoważnych, ponieważ kilka osób zaproszonych na to wydarzenie przemyciło do środka telefon. Następnie nagrali oni kilka kawałków i wrzucili je do sieci, co jest oczywiście mega słabym i po prostu chamskim posunięciem, więc miejmy tylko nadzieję, że nie będzie to teraz skutkowało tym, że Kanye się jednak rozmyśli i nie wydropi tego albumu w piątek. No bo Donda według przecieków ma mieć taką oto okładkę, jak widzicie mocno artystyczną, i gościnnie wystąpią na niej m.in. tacy artyści jak Lil Baby, jak Travis Scott, Post Malone, Tyler the Creator, no i jeszcze kilku innych twórców, których tutaj macie wszystkich wypisanych. Co ciekawe, w tym zestawieniu miał się także pojawić i Lil Durk, ale w dniu, w którym miał się on spotkać z Kaniem, jak się okazało, niestety, ale Durkio spóźnił się na samolot, który miał pojechać właśnie do Jezusa. I finalnie nic z tego nie wyszło, tak więc niezła wtopa. I mianem wtopy, pomimo wszystko, został także okrzyknięty drugi pośmiertny album Pop Smoke'a pod tytułem Faith, który jak na dzień dzisiejszy się szacuje, sprzeda się w ilości około 120 tysięcy kopii w pierwszym tygodniu, co jest, no co by nie mówić, stosunkowo słabym wynikiem. No bo na takim pośmiertnym projekcie, tak wielkiego i głośnego twórcy, jakim był Pop Smoke w ubiegłym roku, no myślę, że 300 spokojnie dało się wyciągnąć. Co prawda sam osobiście uważam, że cały projekt nie jest taki zły i kilka nutek naprawdę przypadło mi do gustu. Na pewno zostaną one ze mną na dłużej, jednak no też nie da się ukryć, że tak jak w przypadku poprzedniego projektu od tego twórcy, czyli Shoot for the Stars, Aim for the Moon, mówiłem wam zawsze, że jest to po prostu przykład, jak powinien być wykonany pośmiertny album rapera. Tak już jednak w przypadku Faith mocno da się odczuć, że Pop Smoke'a już od ponad roku po prostu z nami nie ma i cały projekt został wykonany w jakimś stopniu na siłę, no bo przede wszystkim jest na nim zbyt dużo fitów, a za życia paradoksalnie przecież Pop Smoke od nich stronił. No zobaczcie tylko jego wypowiedź na ten temat.
Lil TJ?
Nah, Lil TJ, my nigga.
Oh yeah?
I don't fuck with this. If you notice why I don't do songs with my tape ain't have nobody on it, because I don't fuck with this. I don't like I don't want to like I'm not into them. You know what I'm saying? You know what I'm saying? You know, because niggas be envious.
Nic dodać, nic ująć. Niektóre nutki sprawiają wrażenie, że są stworzone po prostu mega sztucznie, z jakichś dawnych, nieużywanych zwrotek rapera, tak zwanych odrzutów, wiecie, ale producenci wezmą takie wersy, dodadzą do tego jakiś nahypowany feat, wyprodukują kozacki beat i w ich opinii mamy hicior. Dodatkowo stanowczo też za mało na nim takiego klasycznego, sztandarowego drillu od Pop Smoke'a, z którego słynął właśnie ten raper, więc ogólnie sam uczucia mam dosyć mieszane. Podobnie jak i do najnowszego albumu, a raczej mixtape'u Ski Maska the Slump Goda pod tytułem Sin City Mixtape, który w pierwszym tygodniu sprzedał się w ilości jedynie 17 tysięcy kopii. Co prawda miało to miejsce już jakiś czas temu, jednak bardzo chciałem dzisiaj z wami o tym porozmawiać, no bo jest to niesamowicie przykre, jak po prostu całe te pokolenie artystów, dzięki któremu niegdyś ja sam zakochałem się w trapie. I sądzę, że wśród was też naprawdę wiele osób się takich znajdzie. Pokolenie tak zwanych soundcloudowych raperów z 2017 roku po prostu całkowicie przepadło, przynajmniej jak na dzień dzisiejszy. No bo taki Lil Pump, no ostatnio sobie rozmawialiśmy, dokąd obecnie zmierza jego kariera. O Lil Xanie już dawno nikt nie pamięta, chłopak totalnie przepadł. Smokepurpp to samo, całkowita klapa, więcej z niego żartów niż dobrej muzyki. Teraz Ski Mask the Slump God zalicza takiego flopa, a jego dawny przyjaciel XXXTentacion odszedł od nas, wiadomo, w całkowicie innych warunkach, ale też pewnie jego nowej dobrej muzyki już nigdy nie usłyszymy, więc tak jak mówię, ten rocznik soundcloudowych raperów naprawdę całkowicie przepadł i nie wiem, czy pod tym kątem kiedyś się nad tym zastanawialiście, czy kiedyś tak na to patrzyliście, ale naprawdę bardzo mi smutno, że taki los czekał na tą całą generację. I w sumie jest to bardzo dobra okazja, by przejść teraz do omówienia tej najnowszej generacji raperów, czyli tegorocznej klasy freshmanów Double XL-a. Dla niewtajemniczonych jest to wydarzenie organizowane właśnie przez magazyn Double XL, w którym co roku wybierana jest najczęściej dziesiątka najlepszych, najlepiej prosperujących nowych twarzy na rapowej scenie muzycznej, po czym wybrani artyści muszą przedstawić swoje umiejętności w kilku formatach, m.in. podczas freestylu a cappella, czy też w formacie cyphera, czyli w takim nawijaniu na żywo pod beat, chociaż z tego co wiemy, to z tym na żywo różnie bywa. No i tak jak przed laty, mogliśmy zobaczyć naprawdę przepiękne wspólne występy, jak na przykład w 2016 roku od Uziego, Kodaka i 21 Savage'a. No ten cypher już na zawsze będzie klasykiem w całej historii rapu. To jednak tegoroczna klasa freshmanów Double XL-a była naprawdę, ale to naprawdę bardzo słaba, przynajmniej na papierze. No bo już po prostu po samych wyborach wszyscy byli przekonani, że będzie to totalny niewypał. No bo wybór na przykład, dajmy na to takiej Ruby Rose, czyli raperki, która znana jest bardziej ze swojego wyglądu i z tego, z kim spała, niż z tego, jaką muzykę tworzy. No to po prostu nie mogło się to dobrze skończyć. Chociaż akurat Ruby Rose jeszcze jakoś wybroniła się całkiem spoko freestylem. No w sumie to już po całym tym wydarzeniu też nie mogę powiedzieć, że ogólnie ci tegoroczni freshmani jakoś bardzo źle się zaprezentowali, bo w większości zarówno dziewczyny, jak i faceci naprawdę całkiem dobrze polecieli. Jednak zdecydowanie najgłośniejszym wydarzeniem tegorocznej edycji Double XL-a był freestyle nikogoś innego jak Coi Leray. Posłuchajcie tylko teraz, co ta babka nawinęła na cypherze.
C-O, I love it when he say my name, yeah. Low key, that my little sneaky link, ay. Yeah, I love when he Me to the beat, ayy. He a freak, fell in love with me, let's go. Watch us all get lit, ayy. Watch us all get rich, ayy. Couple niggas move bricks, couple niggas hold sticks, ayy. But I love my brother, my brother love me, ayy. My wrist, ayy. Got a seat, yeah, ayy. We all get money, yeah, yeah, yeah. Bitch, we all get money, yeah, yeah. We all get money, yeah, yeah, yeah. Bitch, we all get money, let's go, ayy.
A na koniec, jak już nie wiedziała, co dalej nawijać, zaczęła wywijać tyłkiem. I ogólnie to sorki, że musiałem tym katować wasze uszy. I też oczywiście tłumacząc tekst freestylu na język polski. Nigdy nie oddam tak w 100% prawdziwego jego znaczenia w tamtejszym slangu. No ale nawet bez znajomości języka angielskiego nie jest ciężko stwierdzić, że ten freestyle był totalną porażką. I zaraz po nim wszyscy słuchacze rapu na całym świecie zgodnie uznali, że przy tym cypherze Coi Leray, Lil Mosey, z którego podobnie śmiano się przed 2 laty po jego freestylu, Lil Mosey wyglądał przy niej jak jakiś bóg rapu. No serio, takiej grubej beki już dawno nie widziałem. Sama Coi Leray natomiast w takim momencie, też co prawda uważam, że prawidłowo, nie spuściła głowy w dół, tylko wręcz przeciwnie. Twardo w social mediach teraz twierdzi, że to jej freestyle był najlepszy, że zaprezentowała się najlepiej i choć wiele osób obecnie to jej zachowanie wkurza, to w sumie jakby zaczęła teraz grywać pobitego pieska, to na pewno wyszłoby na tym tylko gorzej. Ale tak czy siak, sytuacja dla niej jest no nieciekawa. W każdym razie podsumowując ogólnie tego Double XL-a, to bardzo fajnie, na pewno zaprezentował się DDG, Morray, Pooh Shiesty, 42 Dugg, też szczerze mówiąc są to moi ulubieńcy z tego rocznika. Toosii trochę mnie zawiódł, bo poleciał stosunkowo średnio, a gościu na co dzień robi naprawdę przyjemną muzykę. Blast za to pokazał się z jak najbardziej dobrej strony. No podsumowując, wszyscy dali jakoś radę. Wszyscy oczywiście, oprócz Coi Leray. Jednak z drugiej strony, to jeżeli to ma być zestawienie nowych raperów, którzy w ubiegłym roku odpowiadali za amerykańską rap scenę, no to powiem krótko, oj bardzo słabiutki ten rocznik. Zabrakło mi tu przede wszystkim jakiegoś Da Kid Laroi, ale on pewnie sam odmówił. Zabrakło mi Snota, SoFigo czy SSG Kobe, już nawet nie wspominając o King Vonie, bo on dopiero to wydarzenie by rozwalił. I szczerze mówiąc, ja osobiście widzę tylko Pooh Shiesty'ego i 42 Dugga jako kandydatów na ewentualną, długą, sukcesywną i wielką karierę z tego rocznika. No ale obym oczywiście się mylił. Taka moja stała gadka po lekkich słowach krytyki. Zresztą nieważne, ale myślę, że na dzień dzisiejszy już tego dobrego nam starczy. Dlatego zapraszam was do subskrybowania tego kanału. Jeżeli przyjemnie oglądało ci się ten odcinek i chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na światowej scenie rapu i w sumie to nie tylko światowej, na naszej polskiej też, zapraszam również na sklep kanału trapshop.pl po kozackie bluzy i podkoszulki. Wbijajcie na Instagramy TrapL Info, ten z newsami oraz TrapL News, ten mój prywatny. Zostawiajcie łapki w górę, a tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.